Dobry, witam serdecznie. Właśnie yy, wyjeżdżamy sobie do Zakopanego na obóz kadry Polski K jeden. Także kto będzie chciał zobaczyć, jak trenuje kadra Polski, czyli najlepsi zawodnicy w Polsce, zapraszam do śledzenia. A tutaj nasza ekipa. O, Damian z tyłu, Tymuś. I jeszcze. O, Barta z nami jedzie. Jak tam krótka przerwa na trasie? Na co pan czeka?
Jak należy. No ja niestety.
A pani na co czeka?
Na kawkę.
Na kawkę, tak jak my, czyli razem czekamy na kawkę. No pięknie. No to dojechali na miejsce, co zakopane. Pogoda troszkę za chmurkami, ale co tam. Zaraz będzie fajnie, wszystko zalokujemy się do pokoi. Najpierw obiadek. Pierwszy dzień zgrupowania rozpoczynamy. Tak, jutro ósma trzydzieści zbiórka, Witold, nie? Jutro Kasprowy Wierch.
Tak jest.
Pierwszy dzień mamy ze sobą, przyjazd, obiadek, delikatny trening, kolacyjka, zakupy, odprawa zaraz. Jutro Roz, rozdziewiczamy góry. Nie ma jak to w windzie, nie?
No.
Musi być zawsze zdjęcie, teraz film. No a my tutaj dzisiaj z trenerem Witkiem, który jest babysitterem. Poszliśmy sobie przypakować trochę na siłownię. O, Witek jeździ wózkiem, dobrze spełnia się w roli opiekuna. O, a my tu sobie pakujemy. Fajnie wyposażona siłownia. Także kolejna seria. Do zobaczenia.
Muszę trochę coś powiedzieć.
Przenosimy się w czasie. Na Antarktydę.
Trochę Witka nie widać. Ty. Rośnie, rośnie.
Tak tutaj się naprawiamy, regenerujemy. Kolejka jest. Damian kolejny taki jak, boisz się? O, to jest normalnie. O. Łysi są. G L. O, tu cała ekipa czeka jeszcze. Kamil jak? Nikt się nie boi? Wiciu już był. Wiciu półtorej godziny siedzi zawsze w krykomorze. No. Nie? Cała jest, Adi jest. O. Dama wjeżdża. Cyk.
Zaraz urośnie trochę, o. Czas, temperatura. Jeszcze niecałe piętnaście sekund, sto czterdzieści trzy na minusie. Nie wiem, czy to dużo, czy mało, ale odpowiednio. Teraz jest taka bajera w windzie, że tyle ludzi normalnie. Cyk, Martyny nie widać, o, nie widać.
Jak nie widać?
Martyny!
Ach, Martyny, Marta, Martyny.
No! O. Misiu? No, rozpoczynamy. Ekipa już gotowa. Nie będziemy im zdradzać, co się dzieje. O, jest godzina trochę po siódmej, a my z trenerem Witkiem jesteśmy gotowi przyjąć tutaj naszych zawodników na rozruch. Także idziemy sobie pośmigać, parę fajnych zadań zrobić, obudzić się dobrze. A dzisiaj w ogóle to była kontrola antydopingowa. Kilka naszych osób zbadanych, a mianowicie Robert Krasoń, Adrian Gunia, Damian Piskosz i Ola Niewiadomska.
Że te. Coś w tym jest ogólnie, coś w tym jest.
Dzień dobry.
Dobry. Dobry.
Co tu na śniadanie wjeżdża?
Kanapeczki. Jajeczniczka, owsianka.
Jajeczniczka, kanapeczki. To, o. A tutaj państwa? O, bułeczki z dżemem, paróweczki, pięknie. No. Smacznego.
Dziękujemy.
Kolejne zdarzenie w windzie. Co tu się dzieje?
Lecimy.
P K B, P K B. O, dobry, dobry. O. O. Zjawuszki.
Siema Szliro, jak jest? Jest dobrze. A więc tak, kolejny dzień zabiegów w kriokomorze. Codziennie przed każdym treningiem. Jedni się chłodzą, kolejni czekają. Jak Robsonik jest? Trochę zimno. Ile tam masz stopni?
Minus sto trzydzieści osiem.
Alan jak? Przed kriokomorą? Boisz się?
Troszkę, minimalnie.
Minimalnie. Wiciu, nie? Wiciu już po. O, Adrian. Krychu. Już po. O, bicepsy. Cyk, są, są, normalnie. Wow, nie no, na mleku i miodzie. A pani Wicka pokaże? Nie ma? Piotrek. Wow. Dzisiaj dzień sparingowy, ekipa się zbiera. Z kadrą low kick, sparingi, około trzydzieści osób będzie. Także zapowiada się fajny trening. O, cała ekipa sparuje. Pięknie. Ostatnie trzy rundy. A tutaj z nami jest weteran polskich ringów, Maju Ziętek.
Cześć.
Siema, mega zawodnik, kiedyś, teraz zajebisty trener.
Dziękuję za komplementy.
Proszę bardzo, no, bardzo nam miło, że pan gościł u nas na sparingach.
Bardzo mi również jest miło, że mogę z wami tutaj razem trening przeprowadzić z zawodnikami.
O, no, piękny, miły, sympatyczny gość, jak najlepiej.
Oby tak zostało.
Oby tak zostało. Sparingi udane?
Bardzo, bardzo udane.
Udane. dwanaście rund zrobionych, żadnych strat, nikomu się nic nie stało, co najważniejsze. Duża grupa, około trzydzieści, ponad trzydzieści osób sparowało.
Wszystko ładnie, technicznie.
Także gites.
Tak jest.
Jeden trening mamy zaliczony.
Zarypiście.
Polska! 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 Winda. O, ale buła siedzi. Dzisiaj mamy piękny, słoneczny dzień, czwarty dzień naszego zgrupowania. Kadra Polski idzie w góry. Idziemy dzisiaj atakować. Trenerze, co dzisiaj atakujemy? Giewont.
Giewont. Giewont. Giewont.
Giewont, Giewont. Damian? O, Damian idzie boso.
Ja idę boso teraz.
No, pójdę boso, pójdę boso.
Lecimy, lecimy na Giewont.
Bułeczki są?
Pewnie, że są. Termos z kawą, herbatą.
Pięknie. Nice and big. O, z nami jest pani Iwona Nieroda, z, zwyciężczyni ostatnio srebrnego medalu na World Gamesach, no ale wygrała srebrny medal, no co źle.
O, to tak.
Trzy walki były stoczone, fajne. I zobacz, jak to zleciało. Jesteśmy w Zakopcu, trenujemy, później będą Mistrzostwa Europy i trzeba odbić ten nasz złoty, nie?
Nie, ja bym bardzo chciała.
No, no i widzisz, to jest najważniejsze, jak już chcesz, to jest git, nie? Dobra, to mamy. Jesteś kolejną bohater bohaterką drugi raz tego wideobloga.
Jest mi bardzo miło.
O, pięknie, mi również. To co, widzimy się na Giewoncie.
Ale wiecie co, yy, powiem wam, że bardzo szybko minie i zaraz będziemy nagrywać kolejny odcinek, tak już z Turcji.
O. Kolejny. No. Robson to jest ogólnie high level, kurwa, we wszystkim, nie?
Tak jest.
Jak tam, panowie?
Znakomicie.
Solą się?
O ja.
Sól bocheńska.
Regeneracja na najwyższym poziomie.
Kostki lodu, pięknie tam wygląda praktycznie, nie? Cyk, lód, lodowata woda, ja nie dziękuję. Taki ogień.
Jeszcze trochę muszę coś skomentować.
Kontuzja kolana na fizjo. Tutaj, dzisiaj, o, ładne zabiegi, jakieś dane. Kto się zna, może sczytać. Nóżka odpoczywa, regeneruje się. Piętro trzecie.
Witamy.
Koniec. Zapraszamy do następnego odcinka w windzie.
W zasadzie żegnamy.
Żegnamy.
I to, i to każdy złapie i nie będzie problemu i każdy zrobi wytrzymałość w tym momencie.
O.
Bo, bo jeden, ten co będzie to umiał, to robi, zrobi wytrzymałość, a ten co nie, nie zajarzy, to nie zrobi, bo on będzie kurwa pół z tego zrobić, co powinien, nie?
Tak, tak, tak. Odchodzi. Mamy to.
I śmiało do tego można dołożyć kolano.
Tak. Dzisiaj taka rozgrzewka. Cała ekipa skacze. Pięknie.
Pół minuty! Połowa do zmiany, połowa! Szybkie te kąty, szybkie te kąty, okej? I zmiana! Chodzimy sobie, jest blok, hop, hu. I już sobie chodzimy znowu. Blok, hop, hu.
Pięknie.
Uwaga! Ten, co nie robi, polskiego noga. Gada, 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 chodzimy, chodzimy! Jedno, a! Ładne zejścia, ładne zejścia, a! Tak, ściągnąć na bok, ściągnąć na bok, ściągnąć na bok, jak jest pięć.
A, szybciej kolanko, myk! A głowę nie bijemy! Korpus głowy widzę, korpus głowy widzę, korpus głowy widzę! Pressing, pół minuty, zmiana! A teraz robota, robota! Nie ma odpoczynku, spychamy, dawaj, pressing, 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 cały czas pressing!
La, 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 la. Dawaj, Domin! Tymek!
Jest i Tymek, patrz, tańczy Tymek! Nawet Krystian tańczy!
O!
Słuchajcie, w Turcji tak będziemy tańczyć po zajebistym wyniku.
Polska! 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 Polska!